Belgia, Słowacja, Rumunia i Ukraina właśnie jako ostatnia tutaj. Graliśmy wszystkimi zespołami już z tej grupy, dzisiaj gramy właśnie ostatnią Ukrainą. Zobaczymy, jak sobie poradzi na tle swoich kompanów, bo w rzeczywistości wiemy, że ona odpadła z Euro, mimo że miała cztery punkty. To jest, no, nie chcę powiedzieć, że osiągnięcie, ale w każdym razie odpadła z czterema punktami. Nie pamiętam aż tak dobrze wyniku Rumunii, nie wiem, ale chyba wyszliśmy z grupy, mi się wydaje. Słowacją też wyszliśmy z grupy, ale tam odpadliśmy, nie strzeliliśmy żadnej bramki na turnieju, a Belgią wygraliśmy całe Euro. Zobaczymy, jak poradzimy sobie dzisiaj Ukrainą. Taki składzik przygotowałem Ukrainy. Nie wiem, czy to wystarczy na Rumunię. Kurde, ale niscy obrońcy, tak średnio ich dawać na rzuty rożne. Nie wiem, jakim składem grali w meczu otwarcia, ale to no nie wystarczyło, bo przejebali trzy do zera na start. I przez to później właśnie odpadli, bo mieli goal difference bardzo mały. No to zaczynamy nasz mecz otwarcia przeciwko Rumunii. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie się grało. Mam nadzieję, że dobrze. Kurczę, strasznie często w meczu otwarcia jest po prostu wynik zero do zera. I nie wiem, czym to jest spowodowane, ale po prostu w meczu otwarcia nie ma praktycznie nigdy bramek. Tak w ogóle to znamy już finał. Finałem jest y, Hiszpania kontra Anglia. No i oczywiście ja kibicowałem Holandii, żeby wygrała. Nienawidzę Anglików, nie zasłużyli na ten finał, ale zagrają w nim i teraz cała Europa <laughs> trzyma kciuki za Hiszpanów po prostu, no. Taka jest prawda. O kurwa, Puskas! Co on tu robi? On na emeryturze już dawno! Strzela nam gola, jeden zero. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, z chuja się znalazł tam na tej sytuacji, a mój obrońca został w tyle. Przegrywamy jeden zero. A więc jednak zero zero nie będzie. No to zajebiście. Wykrakałem. Jak ja coś mówię, to zawsze jest na odwrót, tylko kurwa mi to troszeczkę nie pasuje. Mudryk faulowany w polu karnym, to jest rzut karny, ale łatwo dał się wrobić tutaj ten Mogosz, tak chyba? Zwykłe zamarkowanie i wjechał mi w nogi. Mudryk pięknie to zrobił. Kto ma najlepsze rzuty karne? Oto jest pytanie. Cygankow osiem sześć, to sporo. Dobra, zobaczmy, czy będzie gol. Florin Nita? Pięknie! Mamy remis! Bierz piłkę. No dobra, piłki nie bierzesz. No to po prostu się cieszmy, ale wracamy na środek i lecimy po kolejną bramkę. No to i dobrze, no i fajnie. Jak ma być remis, to chociaż żeby był z bramkami, bo tak to nuda. Jaka dobra wrzuta, gol! Jest odrobiony wynik! Przegrywali, wygrywają! dwa do jednego, Cygankow wyskoczył tak wysoko. Jaka piękna wrzuta Po raz pierwszy chyba strzeliłem gola? Ja pierdolę, no to jest coś niesamowitego. Strzeliłem gola bezpośrednio z rzutu rożnego. Rożny, ostatnia szansa rumuńskich piłkarzy na to, żeby strzelić mi gola, ale nie ma opcji, typie. Jeszcze przejęli tą piłkę, dawaj, dawaj, wykopać trzeba. Koniec meczu, mamy trzy punkty! Chociaż na początku się na to nie zapowiadało, ale Cygankow dwie brameczki. Pięknie, dwa jeden dla Ukrainy. Odrobiony wynik spotkania, taki roller coaster, to jest fajne, no i to jest mecz otwarcia, ale Belgia rozjebała Słowację aż cztery do zera. A my gramy teraz z Słowacją, tak mi się wydaje, najsłabszą niby drużyną na papierze w tej grupie, więc mam nadzieję, że będzie zwycięstwo albo chociaż jeden punkt, bo później gramy właśnie z tą Belgią, która widać, że ma potencjał. To lepiej byłoby zgarnąć tutaj punkty i mieć spokój. Ale teraz będzie piła, świetna piła, Dowbyk! Dowbyk! No i chuj! Bombki strzelił, ja już widziałem, gdzie ten krzyżyk jest i był poza bramką. A taka świetna sytuacja i też dobry pomysł, żeby lobnąć bramkarza, bo bramkarz się wyłożył, ale po prostu strzał niecelny. Ale też trochę moja wina, bo strasznie w dół pociągnąłem gałkę, ja jebie. Koniec pierwszej połowy. Teraz jest akcja marzeń i nie ma bramki, jakim cudem tu nie ma bramki. Koniec meczu zero zero, mamy jeden punkt i chyba wychodzimy z grupy już raczej na pewno. Belgia wygrywa z Rumunią, no cztery punkty mamy, no to z czterema to się wychodzi. Dobra, zagrać jakiś fajny mecz, żeby było dużo goli. Belgia ma sześć punktów, na pewno z grupy wychodzi, więc w sumie to oni już nic nie muszą. Ale jak ja wygram, to będę miał pierwsze miejsce. No i właśnie, ciekawe, czy to by się mi opłacało, bo czasem jest tak, że opłaca się wychodzić z pierwszego miejsca, trafiasz na jakiegoś słabiaczka, ale czasami z pierwszego miejsca i tak trafisz na jakąś Francję, bo ona nagle sobie postanowiła, że będzie miała trzecie kurwa miejsce. Oj, la kaka! No i mamy strzał. Teraz świetna sytuacja, dobrze wybiega Sudakow, Sudakow, co zrobi tutaj w polu karnym, ale co zrobił? Mamy gola! Jest jeden do zera dla Ukrainy, ależ przeszedł Sudakow, pięknie wybiegł i wyłożył Dowbykowi na pustą. Niesamowitą rzecz odwalił tutaj Sudakow. No nie spodziewał się tego obrońca, poszedł w ciemno w prawo, a on poszedł w lewo. I pyk, mamy jeden zero. Nie gadaj, nie ma spalonego? Sudakow leci, zagranie jeszcze raz, pięta i dwa zero! Jakim cudem tu nie było spalonego? Byłem pewien, że będzie spalony. Tutaj to podanie, no niestety nie zobaczymy tego podania. Ale ja aż chyba sobie zaraz włączę powtórkę i sam to zobaczę na własne oczy, bo wydaje mi się, że tu naprawdę spalony to był ewidentny. Tutaj mamy moment podania.
I tutaj mamy linię spalonego, no nie, teoretycznie spalonego nie ma, bo łamie Axel Witsel tutaj linię spalonego, ale tak minimalnie, what, co jest grane? Podanie wymierzone na milimetry i mamy dwa zero dzięki temu, a to dopiero pierwsza połowa. A no i właśnie mi się przypomniało, że oficjalnie sędzia Szymon Marciniak nie poprowadzi finału, a kurwa niektórzy mówili, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie to Szymon Marciniak. No trochę szkoda, bardzo lubię Marciniaka, zajebisty polski sędzia, dali chłopowi jakiemuś francuskiemu sędziować, kurwa mać. Też trochę tak średnio to wygląda, bo Hiszpania wygryła z Francuzami w półfinale i teraz Francuz będzie sędziował, nie? Może być ustawione troszeczkę pod Anglię. Ja bym jeszcze się zastanowił. Teraz jeszcze jedna szansa! Jakim cudem nie ma tutaj bramki? Pięknie wybiegł Cygankow, ależ rozjeżdża się obrona Belgii. Oj, ale dobra szansa, ale zjebał. Dobra wrzuta, gol trzy zero, to jest po meczu, proszę państwa. Oficjalnie Ukraina ma pierwsze miejsce w tej grupie. siedem punktów, Ukraina sześć, Belgia. Rozwalona Belgia trzy do zera wygrywamy. Ale piękna brama, podoba mi się taka, że tutaj jeszcze wbiegł Jaremczuk, którego wstawiłem przed chwilą i jeszcze przed bramkarzem po lewej jego stronie, a nie na długi słupek był oddawany strzał. To jest jakaś masakra. Ta Belgia niby taka mocna? Pa, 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 jeszcze jeden, Mudryk. Nie ma spalonego! Aj, wytrącony. Koniec, koniec meczu. Cieszą się, bo wychodzą z grupy, ale cieszą się też dlatego, że rozjebana została Belgia, która myślałem, że rozwali też mnie, no bo dwa poprzednie zespoły zostały rozwalone strasznie mocno, a teraz dostała tak w pizdę, że nawet chyba nie dowierzają właśnie, co się wydarzyło. No i Rumunia jeszcze wygrywa, chyba Słowację prześcignęła. Ciekawe w sumie, czy Rumunia ma szansę. Na pewno jakieś szanse ma, żeby wyjść z trzeciego miejsca. Zaraz sobie zobaczymy. Polska tylko jeden punkt. Bardzo słabo jej się to udało. No dobra. Tutaj sześć punktów Szwajcaria ma z trzeciego miejsca. Portugalia chyba odpada. Holandia też słabo. No to Rumunia wychodzi. Rumunia wychodzi, ale Portugalia odpada. Dobra, i na kogo teraz wyjdziemy? Czy opłacało się mieć to pierwsze miejsce, czy nie? Chyba nawet się opłacało. Austria. To nie jest jedna z mocniejszych ekip, aczkolwiek z takimi zawsze gra się najciężej. Zobaczmy drabinkę i ja jestem po stronie, która jest gorsza chyba. Ale przynajmniej Szwajcaria po tamtej stronie i znowu gra z Włochami. Ta Szwajcaria bardzo często gra z Włochami, tutaj widzę podczas tej serii. My w ćwierćfinale możemy trafić na Danię i Hiszpanię, ale nie wybiegajmy w przyszłość, najpierw trzeba wygrać ten mecz. Ukraina, Austria, już na pewno mamy wyjście z grupy, już na pewno w grupie nie odpadliśmy. Dobra, lecimy po kolejne złoto. Klątwa została rzucona. Pewnie teraz odpadniemy. <laughs> Ależ dobrze wybiega Mudryk, jest okazja i mamy pierwszą bramkę, siódma minuta, ależ to się wszystko zaczyna. Tutaj świetne podanie, nie wiem kogo byka i mamy Mudryka z dziesiątką na plecach, strzela piękną bramkę, szybciutko. Oj, i mogliśmy mieć remis teraz. O nie, to będzie remis. Nie ma remisu, ale to wyjął Buszczan. Arnautowicz, to była idealna sytuacja do strzelenia gola. Nie mam zielonego pojęcia, jak to nie wsiadło. To będzie koniec pierwszej połowy, na razie mamy dobry wynik. Wow, no i znowu broni bramkarz. Gdyby nie on, to byśmy mieli już dwa jeden w dupsko. Ale piła, tutaj nie ma obrony. Gdzie jest obrona Rumunii? Mudryk. Kurde, chciałem okiwać jakimś cudem bramkarza, ale nie udało mi się to. Jeszcze Malinowski, zjebałem taką akcję, kurwa mać. Oj! Wow, nie, nie wierzę, że Arnautowicz nie ma dzisiaj bramki. Chłop, co jest lakaka double. Nie. Baumgartner, jaka wrzuta i z czwórką, nie wiem kto tam biega, <laughs> ale ja pierdzielę, co tu się dzieje, Austria jest taka dobra, ale wygraliśmy z nią jeden do zera. Mogliśmy więcej, ale zjebałem takie akcje dobre. Austria to ja nie mam zielonego pojęcia, jakim cudem nie strzeliła mi gola. Przechodzimy do następnej fazy i zagramy w, z Hiszpanią. Tym razem nie w finale, a już, już w ćwierćfinale, więc będzie dużo szybciej. W drugim półfinale zmierzą się Niemcy i Chorwacja, więc w półfinale na pewno będziemy mieli też jakąś dobrą ekipę, a po drugiej stronie mamy Serbia, Francja kontra Szwajcaria, Turcja. Dobra, zaczynają się robić chyba trochę schody, ale nie wiem, nie wiem, zobaczymy jak to tam wygląda. No z Austrią było mega, mega ciężko, naprawdę nie mam zielonego pojęcia jak nie wpadła żadna bramka przeciwko mnie, miałem dużo farta, takiego farta jeszcze w całej tej serii nie miałem, serio. Oj, Morata! Wślizgiem mi chcesz ładować, chłopie. Koniec pierwszej połowy. W sumie to nic się nie działo. No ale z takim rywalem to już widać, nie? Że jest ciężej. W sensie ciężko w ogóle podejść pod bramkę. Cygankow może z dystansu nie siadło. Ja myślałem, że leci, ale nie leci. Oj, dobrze rozgrywa to Hiszpania, ale było blisko teraz ze strony Hiszpanii, dobry strzał z dystansu. Dobrze, że nie ma Jamala, bo by mi zapakował taką fineskę, że szok. Dobrze, wychodzi Mudryk, będzie okazja, Mudryk. Kurde, żebym wiedział, że ten obrońca tak słabo się zachowa. Sudakow! Sudakow miał świetną sytuację, ale broni bramkarz tak w niego prosto strzał. Kurde, było dużo miejsca, ale nie widziałem, że ten bramkarz tak odchylony stoi.
Ale teraz wyłożenie! <laughs> O kurwa, w kosmos posłał sondę. Jest Ferran Torres, dośrodkowanie i pięknie broni Buszczan, gdyby nie on. Znowu ratuje nam dupsko. Ale Buszczan ma dzisiaj dzień konia, naprawdę, wyjmuje wszystko. No ja chyba dzisiaj jeszcze bramki nie straciłem, ogólnie mało tracę. Oj, Dani Olmo, dośrodkowanie! Morata! Ale było blisko, no co jest? Nie mogę wyjść teraz z połowy swojej. Teraz zagranie do Jaremczuka, Jezu, Jezu, proszę! Jest gol. sześć minut dodał sędzia, dziewięćdziesiąta trzecia. <laughs> Wpuściłem Jaremczuka dosłownie przed tym, przed tą akcją i on strzela gola. Roman miał dużo sił, dzięki czemu przepchał się, no ten przecież obrońca, on ledwo biegnie. Nacho Fernandez to był, ledwo biegł za mną. On nie ma już sił, a ten dopiero co wszedł i siły ma. To będzie chyba koniec. Ja pierdzielę. Co za wejście smoka. Jeszcze Ferran Torres, Cucurella, Ciuciurella, Ciuciu, Cici, Cici. Nie koniec, znowu. Ten z długimi włosami, wrzutka i strzał i nie ma gola! Nie ma gola, znowu tak blisko. Hiszpania. Wygrywamy. Co jest grane, że mi nie mogą strzelić ani Austriacy, ani Hiszpanie. Znowu wygrywamy jeden zero. Teraz to już żeśmy fartem wygrali. Tak wyglądają wyniki innych ćwierćfinałów. Serbia zmierzy się w półfinale ze Szwajcarią, a my zagramy z Chorwacją. No to ciekawe mamy półfinały, a jeżeli dojdziemy do finału, to nie będzie jakiegoś dobrego przeciwnika, szczerze mówiąc. Wystarczy wygrać tylko ten jeden mecz z Chorwatami. Miałem trzech dobrych bramkarzy, Buszczana, Łunina i jeszcze Trubina. I wybrałem Buszczana. To był dobry wybór. No to Ukraina, Chorwacja, przedostatni mecz, to już szósty w tym odcinku. Bardzo często teraz dochodzimy gdzieś daleko, nie mówiąc o wyjściu z grupy, nie odpadliśmy już bardzo dawno temu. Jak my mogliśmy odpadać w ogóle? To naprawdę trzeba się postarać, żeby odpaść w grupie. O, Mudryk, Mudryk! Jest okazja! Nie ma gola! Chociaż gol! Jest bramka samobójcza! Czy to jest pierwszy samobój w tej serii? Możliwe! Bramkarz! Liwakowicz strzelcem bramki to jest samobój, ale czegoś takiego to jeszcze nie było. Nie widziałem czegoś takiego, sami się nabili. Zobaczmy tu jeszcze raz. Zmarnowana szansa Mudrykiem, wydawało się, że już koniec, ale tutaj ślizgiem obrońca chłop chciał wybić. Nabieg bramkarz. Pozdro sześćset. I to jest, proszę państwa, koniec pierwszej połowy. Samobójcza bramka do szatni to musi ich dupa piec naprawdę. I to jeszcze w półfinale Euro. Malinowski, jedna z ostatnich akcji meczu. Możliwe, że jeszcze podwyższymy. Chorwacja tu nam nic nie zrobiła. Mudryk!
To jest rzut karny. Łokcie, łokieć popracował, panie sędzio, kurwa, sprawdź na warze. Koniec, wygrywamy i przechodzimy do finału. Kolejny finał i teraz Ukrainą. Chorwacja zagrała totalny piach. Myślałem, że będzie podobnie jak z Austrią, jak z Hiszpanią, będą nas napieprzać, ale to nie miało w ogóle bytu. I teraz pytanie, z kim zagramy, albo Serbia, albo Szwajcaria. Tak, ze Szwajcarią mamy finał. Oj, to nie będzie łatwy mecz. <laughs> Co to jest za finał Euro w ogóle? Szwajcaria, Ukraina. Jeżeli wygramy ten mecz, to będzie nasze czwarte zwycięstwo w finale w tej serii. Wcześniej udało się to zrobić właśnie Szwajcarią, Belgią, Albanią, no i teraz szansę ma Ukraina. Portugalia dotarła do finału, ale go nie wygrała. To i tak jest duże już osiągnięcie Ukrainy, ale jeżeli chce być best of Euro, to musi wygrać ten mecz. To znaczy ja muszę wygrać ten mecz, a ja nie patrzę na to, czy lubię kogoś, czy nie. Będę starał się grać jak najlepiej. Ja pierdolę. <laughs> Jakbym stracił bramkę teraz, to by najlepiej to nie wyglądało. O nie, ale dobrze broni Buszczan. No przecież my mamy najlepszego bramkarza na świecie. Ale widzę, że, że ze Szwajcarią będzie ciężko. Malinowski! Ależ przeszedł Malinowski! I nad bramką ten dziubnął tą piłkę. Wybiegł w ogóle mi, kurwa, ten bramkarz. Co on tu robił? Aj, dobre, dobre zagranie do Vargasa. Vargas wchodzi w pole karne, jakieś dośrodkowanie, łapie bramkarz bardzo pewnie. Koniec, koniec pierwszej połowy. No na razie Szwajcaria lepsza. Ole peta! Jakby tu siadło okienko i jeszcze od poprzeczki, to naprawdę nie byłbym zły. Ale no cóż, kolejna sonda wysłana na orbitę. O nie, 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 nie. Shakira. Ale broni Buszczan, co on broni dzisiaj? Nie mam pojęcia. O ja pierdzielę. I teraz może szybka kontra jakaś jest. Mudryk. Ależ to zrobił Mudryk, będzie okazja, będzie szansa, zagranie Malinowski stracił, ale tam ładnie okiwał Mudryk. No nie. Nie, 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 nie. Shakira co robi? Kurwa, koncert masz. O Boże, dobra akcja, Okafor! Ale była piłka, Embolo! Głowa w dół, bo to był dobry strzał z nożyc. Cztery minuty do końca, chyba będziemy... O, Shakira zeszła, już nie będziemy nękać. Ale możliwe, że będziemy mieli dogrywkę. Denerwują mnie te dogrywki, powinny być od razu rzuty karne. Na Copa America tak jest. I tu też powinno być. Leci Mudryk, Mudryk, może nie będą potrzebne. Będą, będą potrzebne. Ten strzał wyleciał na aut. No to dogrywka. Dogrywka to akurat chwila, moment. Jak się nic nie wydarzy, to rzuty karne.
Ale dobra akcja, leci Okafor, zagranie, Buszczan? Nie, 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 to nie może być prawda. To nie jest prawda, to jest prawda, kurwa, Zuber. jeden zero przegrywamy w dogrywce, za chwilę skończy się pierwsza połowa dogrywki i mamy trochę przypał. Chyba będzie odpalać trzeba full atak. Ja pierdzielę, wyłożyć się w dogrywce finału to naprawdę boli. O ja pierdolę. Zuber, wślizg, ręka była, ale w dupie mam to. Ja pierdzielę, niesamowite. Ostatnie piętnaście minut, to co robi Szwajcaria dzisiaj, to jest pogrom. To jest aby jeden zero w dogrywce, ale no grają, ja nie wiem, naprawdę. Nie zdążę już, nie zdążę, on doda zero minut. Nie, nie, to jest nieprawda. Przegraliśmy właśnie finał. Ukrainą. Ukraina nie będzie best of Euro, nie będzie. Przejebaliśmy bramką w dogrywce, nie no. Zasługiwaliśmy na to, to prawda. Ale <laughs> to, to boli strasznie, bo na samym finiszu się wyjebaliśmy, kurwa. Gdyby nie Buszczan, to pewnie nie byłoby nas w tym finale, ale szkoda. Wygrywa Szwajcaria swój turniej jeden do zera. Znowu bardzo skromny wynik. W ogóle to my wszystkie takie wyniki mieliśmy. Z Austrią jeden zero, później z Hiszpanią jeden zero, z Chorwacją jeden zero. No i tu też mogłoby być jeden zero, gdybyśmy strzelili bramkę, ale nawet nie mieliśmy celnego strzału, jest przypał. Szwajcaria wygrywa, a my dopisujemy Ukrainie. Odpadnięcie w finale to jest na równi z Portugalczykami, to jest bardzo dobry, to jest super wynik, tylko że jak już jesteśmy w tym finale, no to szkoda, że nie wygrywamy go ostatecznie. Losujemy ekipę, którą zagramy w następnym odcinku Best of Euro i będzie to reprezentacja Anglii, w końcu jakaś lepsza, jakiś lepszy zespół.